Zadanie jedenaste. Rozwiąż taki układ równań metodą przeciwnych współczynników. I to, co tutaj należałoby zrobić, to na pewno wymnożyć zawartość tego nawiasu przez sześć. No to wymnóżmy. sześć razy x to jest sześć x i sześć razy minus dwa y to jest minus dwanaście y. W kolejnym kroku zawartość tego nawiasu wymnożymy przez minus dwa. Czyli tu będziemy mieli minus dwa razy dwa y to jest minus cztery y i minus dwa razy x to jest minus dwa x i całość jest równa liczbie trzydzieści dwa. Jeżeli chodzi o to równanie, to możemy je na pewno skrócić, dzieląc je obustronnie przez dwa. Natomiast na razie tego robić nie będziemy. Doprowadzimy najpierw to równanie do najprostszej postaci, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest sens dzielić to równanie przez dwa. No dobrze, no to tutaj dokonujemy redukcji wyrazów podobnych po lewej stronie. Chociaż może nie. Najpierw wcześniej to w ogóle przepiszemy sobie to drugie równanie. Weźmiemy oba równania w klamerkę i dopiero teraz dokonujemy redukcji wyrazów podobnych. sześć x odjąć dwa x daje nam cztery x. No i tutaj minus dwanaście y odjąć cztery y to jest minus szesnaście y i całość jest równa liczbie trzydzieści dwa i znowu drugie równanie przepisujemy bez zmian. Widzimy, że możemy tutaj dokonać jeszcze przekształceń. Podzielimy sobie pierwsze równanie przez cztery, no i teraz drugie równanie podzielimy sobie przez dwa. W związku z powyższym pierwsze równanie będzie miało postać x odjąć cztery y, co jest równe liczbie osiem, natomiast drugie równanie ma postać x odjąć dwa y i całość jest równa cztery. I teraz widzimy, że takie przekształcenia zarówno pierwszego, jak i drugiego równania spowodowały to, że tutaj przy x stoi jedynka. W związku z powyższym zredukujemy sobie, znaczy zredukujemy, odejmiemy sobie stronami te równania. Przepisuję teraz lewą stronę pierwszego równania, zapisuję, że odejmuję lewą stronę drugiego równania, przy czym Zawartość, czy może nie tyle co zawartość, co lewą stronę zapisuję tutaj w nawiasie, dlatego że ten minus za chwilę będzie nam zmieniał znaki na przeciwne. Żebym ja się nie musiała teraz martwić zmianą tych znaków na przeciwne, to po prostu to wyrażenie wzięłam w nawias. I teraz odejmujemy prawe strony dwóch równań. Po lewej stronie teraz ściągam nawiasy i tutaj będę miała x odjąć cztery y, odjąć x, dodać dwa y. To będzie po lewej stronie, a po prawej stronie uzyskujemy cztery. I popatrzmy, że tutaj nam się redukują y i zostaje nam minus cztery y plus dwa y, to daje nam minus dwa y i całość jest równa liczbie cztery. Podzielimy sobie teraz to równanie obustronnie stronami przez minus dwa, dzięki czemu uzyskujemy y, który jest równy liczbie minus dwa. Czyli widzimy tutaj, że mamy no, wyznaczonego już w tym momencie y, brakuje nam x. Możemy sobie wybrać albo to równanie, albo to równanie, albo którekolwiek z tych na przykład dwóch równań, żeby wyznaczyć x. Ja sobie wybiorę to równanie, które znajduje się tutaj. Dlaczego? No po prostu tak zdecydowałam. To akurat nie ma większego znaczenia, dlaczego w ten sposób. No i w kolejnym kroku liczbą minus dwa podstawiam tutaj pod y w tym drugim równaniu, czyli będziemy mieli dwa x odjąć cztery razy minus dwa, całość jest równa osiem, co oznacza, że uzyskujemy po lewej stronie dwa x plus osiem i to jest równe osiem. Teraz tę ósemkę, która znajduje się tutaj, musimy przenieść na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Uzyskujemy w związku z powyższym dwa x, które jest równe osiem odjąć osiem, co oznacza, że dwa x jest równe zero. Dla formalności teraz tutaj zapiszę, że dzielę całe to równanie obustronnie przez dwa, uzyskując x równe zero. I w zasadzie na tym etapie mamy już wyznaczone wartości szukanych niewiadomych i możemy zapisać odpowiedź, że x jest równy zero i y jest równy liczbie minus dwa. Te dwie liczby są rozwiązaniem tego układu równań. Oczywiście możesz tutaj dokonać sprawdzenia. Ja już sprawdziłam, że to faktycznie tak jest, że rozwiązaniem tego układu równań jest x równy zero i y równy minus dwa. Jeżeli natomiast mi z jakiegoś powodu nie wierzysz, jak najbardziej takiego sprawdzenia możesz dokonać.